No siema, ja jestem Adi, a to Szkoła Pełna Dramy.
Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Ja chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Ja chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Czemu ty musiałaś to tam dodać?
A co jest złego w marihuanie i innych fajnych proszkach?
Po pierwsze, skąd ty to wzięłaś, a po drugie, to jest takie szkodliwe, i jak to wybuchło?
Proste, te fiolki były ciężkie, co nie. Ukryłam w środku dynamit, a do tych płynów dodałam taki proszek.
Wiesz co? Zwalniam cię.
Ale ty tak nie możesz, przecież tylko jeden stażysta ci zostanie.
Mogę, wynoś się. Muszę ochłonąć, niedobrze mi. Krzysztof, ja nie dam rady, idź do dzieciaków i im powiedz, że zadania dziś nie będzie.
Adi, ja mogę cię zastąpić, teraz skoro tak się czujesz, ja im wymyślę jakieś zadanie i będzie dobrze, a ty tu sobie odpocznij.
Naprawdę? Dziękuję ci, Krzysztof.
Laurena, wiem, co zrobimy dziś na zadaniu. Wziąłem kamerę i widziałem różne nagrania, i również widziałem tam wszystkie zadania, jakie będą, dziś będzie.
Dzieciaki, chodźcie na zadanie. Adi się źle czuje, więc ja ją zastąpię. Dzisiejsze zadanie, które wam wymyśliłem, to, czekajcie, jakie macie lęki.
Laurena, nie mów prawdy.
My z Zygzakiem boimy się ciemności.
Boję się głupich ludzi.
A ja się boję pająków.
A ja boję się kolorowych motyli.
To oczywiście było kłamstwo, kto się boi ciemności?
Wręcz przeciwnie, uwielbiam pająki, ale konie i tak są na pierwszym miejscu.
Kolorowe motyle, nigdy takich nie widziałem nawet, ale motyli to się tak bardzo boję jak dywan, czyli w ogóle.
Więc to wasza lista, więc będziecie walczyć z lękami innych, bo wiem, że kłamaliście. Więc Adam i Laurena, wy będziecie mieć lęk Laureny, czyli arachnofobia, inaczej lęk przed pająkami. Oto wasz pająk.
Jaki słodziaczek. Przepiękny, nazwę cię Puszek, bo wyglądasz jak puchaty kotek.
A zabierzcie to ode mnie pomocy.
Czyli tą rundę wygrywa Laurena. Teraz Zygzak i Ala, będziecie mieli ten niby lęk Adama, czyli lęk przed kolorowymi motylami. Nie mieliśmy motyli, więc macie tu ćmę.
Ćmy. Dobrze jest tak daleko, bo miałem traumę z ćmami. Wynocha z mojej twarzy. Nie, ja idę nara.
Czyli wygrywa Ala. Więc teraz Laurena kontra Ala, będziecie mieli fałszywy lęk Ali i Zygzaka, czyli lęk przed ciemnością. Wiem, że się nie boicie ciemności, więc będziecie musiały znaleźć kogoś w ciemności, tylko czekajcie, światło zgaszę.
Dobra Laurena, to po prostu zrobimy, który z chłopaków pierwszy przybiegnie.
No dobra. Adam, przybiegnij tu szybko.
Zygzak, przybiegnij tu szybko.
Ej, wiesz czemu nas wołają?
Nie, ale mówią, żeby biec.
No ej, czekaj na mnie.
Tak, Zygzak. Wygrałam.
No sorry Laurena, ale wiesz, że ja szybko nie biegam.
Wygrywa Ala, co oznacza, że teraz jest Ala kontra Krystian.
No w końcu, bo tak mi się nudziło, że prawie zasnąłem.
Więc jedyny fałszywy lęk, który nam został, to lęk przed głupimi ludźmi. Więc zaprosiłem Olka.
Siema,
No i super, tak łatwo wygrać, a ty wszyscy łohoho, jakie to ciężkie, a to trzeba być po prostu dobrym w tą grę.
Nie śmiać się ze mnie, bo wam dam z liścią, jak wygram ten głupi program pełni debili.
Laurena, wiem jakie zadanie będzie następne, będziemy musieli robić ekstremalne rzeczy i będziemy mieli pomocników, więc szykuj się.
No dobra, ale skąd ty to wiesz?
No już ci mówiłem, wziąłem sobie tą kamerę i widziałem wszystkie nagrania jakie tam są, tam wszystko jest, tylko finału nie ma.
Kto dostanie butelkę z wodą jest bezpieczny, a więc butelkę dostają Ala, Laurena, Adam i Krystian. Też jestem zdziwiona jak wy, niestety Zygzak odpada.
Ja jestem ciekawy jednej rzeczy, jakim cudem ja odpadłem, przecież to niemożliwe.
Nie Zygzak. Będę za tobą tęsknić. Nasz plan idzie zgodnie z planem.
Tylko żeby się nikt nie dowiedział, a teraz kogo wyeliminujemy?
Tą osobę, co jest najsilniejszą, czyli Adam, on jest mocnym zawodnikiem.
Ojojoj, muszę wygrać immunitet w następnym zadaniu.